Rozmawiałam dziś z koleżanką, która tak jak ja jest mamą ośmioletniego chłopca. Rozmawiałyśmy o szkole na odległość i przypomniała mi się książka, która stoi na mojej półce, Jean Liedloff W głębi kontinuum. Jean Liedloff spędziła sporo czasu w Wenezueli, gdzie obserwowała codzienne życie Indian. I doszła do takich wniosków, że dzieci w tym plemieniu, z którym mieszkała, są bardzo szczęśliwe, nie kłócą się z rówieśnikami, są pewne siebie i doszła do wniosku, że powodem, przyczyną czy też źródłem takiego ich dobrostanu jest to, jak traktują ich rodzice. Te dzieciaki są cały czas ze swoimi mamami, robią z nimi właściwie wszystko. Kiedy są w wieku niemowlęcym, no to są blisko ciała matki, a potem biegają zawsze gdzieś w okolicy swoich rodziców i podpatrują takie codzienne życie rodziców, to co rodzice robią. Są po prostu bardzo blisko. I Jean Liedloff mówiła tutaj o takim rodzicielstwie bliskości. No i to jest cudowna koncepcja, tyle tylko, że w naszej rzeczywistości no przychodzi ten moment, kiedy musimy wrócić do pracy, dzieci idą do przedszkola, a potem do szkoły i po prostu niemożliwe jest to, żeby być cały czas z naszymi dziećmi. Co nie oznacza, że nie można wcielać w życie idei bliskości, bo ta bliskość polega nie tylko na takim fizycznym kontakcie, ale na takim życzliwym przyglądaniu się, nadawaniu dużo wolności, ale też na takim zachwycaniu się naszym dzieckiem, nie w takim rozumieniu, jakie my przyjęliśmy. To nie chodzi o to, żeby mówić, jak cudownie narysowałaś konia, czy też jak wspaniale ułożyłeś jakiś tam domek z klocków Lego. Chodzi o to, żeby dawać dziecku takie poczucie, że jest dla kogoś ważne, że jest widziane przez dorosłego, że jest jakby w takim kręgu naszych zainteresowań. To jest takie przesłanie z tej książki. No i w tej naszej rozmowie dziś z koleżanką mówiłyśmy właśnie o tym, że bardzo wielu rodziców tę szkołę taką na odległość traktuje jako potworną przeszkodę w codziennym życiu, jako ogromne wyzwanie. Mówią o tym, że nie mają umiejętności pedagogicznych, że nie chcą być nauczycielami własnych dzieci, że chcą być rodzicami. I ja to wszystko bardzo dobrze rozumiem. Mimo tego, że sama jestem pedagogzką, nie mam też przygotowania metodycznego do nauczania dzieci w klasach 1-3. Także w tej nauce mojego syna także stawiam pierwsze kroki w roli nauczycielki klasy drugiej. No i do tego dochodzą jeszcze inne problemy. Są to problemy związane ze zdrowiem albo z tym, że martwimy się o zdrowie naszych bliskich. Niektórzy z nas mają problemy z pracą, jakieś Komplikacje finansowe. I to wszystko sprawia, że rzeczywiście jeszcze trudniej nam myśleć tak pozytywnie o tej domowej szkole. Mam też świadomość, że to, co za chwilę powiem, jest adresowane raczej do rodziców młodszych dzieci, bo nie będę namawiała nikogo, kto ma syna czy córkę w szóstej czy siódmej klasie, a na pewno nie w klasie ósmej albo maturalnej, do takiego podejścia. A jakie to podejście? Wpisujące się właśnie w rodzicielstwo bliskości. Możemy zrobić coś, na co nie mamy czasu w takim codziennym zabieganiu i nawet teraz, jeśli pracujemy i musimy godzić tę pracę ze szkołą, to jednak tego czasu jest trochę więcej albo przynajmniej ten czas jest trochę inny. I możemy usiąść z tymi książkami naszego dziecka, z tymi kartami pracy, nie w takim napięciu, że musimy to wszystko zrobić, że to wszystko musi być zrobione dobrze, że musimy jeszcze ocenić to nasze dziecko tak, jak robi to szkoła. Gdybyśmy spróbowali poprzyglądać się naszym dzieciom, zobaczyć, w czym są dobre, co je cieszy w tej edukacji szkolnej, z czym sobie świetnie radzą, co je denerwuje, jakie one w ogóle są w tym kontakcie z zeszytem, książką i zadaniem. Ja wiem, że widzimy to też wtedy, kiedy nasze dzieci odrabiają lekcje, ale teraz wszystko jest inne i to bycie z dzieckiem w roli tego nauczyciela czy nauczycielki, a raczej powiedziałabym takiej osoby, która towarzyszy w tych wyzwaniach szkolnych, to może być coś naprawdę pięknego i ciepłego. Wiem, że nie jest łatwo mówić o zaletach sytuacji, w której jesteśmy, ale gdybym miała takich zalet szukać, to na pewno byłoby to. To, że trochę bardziej mogę być teraz z moim dzieckiem w takim rodzicielstwie bliskości. Ja czasami nawet przyglądam się, jak moje dziecko marszczy nos, kiedy myśli intensywnie nad jakimś zadaniem. To raczej jest takie bycie razem niż dążenie do wykonania perfekcyjnie tych wszystkich zadań szkolnych. I to jest niesamowita ulga. To jest coś, co pozwala nam zachować ten klimat naszego domu, bo wcale nie chcemy, żeby nasze domy zamieniły się w szkołę ze wszystkimi jej regułami, z ocenami, z surowymi reprymendami za pewne zachowania. My chcemy, żeby to był nadal nasz dom i to jest możliwe, ale warunek jest taki, żebyśmy nie zakładali, że nasze dziecko jest jakimś długoterminowym projektem, który ma już termin realizacji i my dokładnie wiemy, do czego to nasze dziecko zmierza. Jeśli tak nie zakładamy, to ze spokojem przyjmiemy to, że nawet 2 miesiące przerwy w tej intensywnej nauce, jeśli będziemy wykonywali tylko podstawowe zadania, a bardziej dbali o dobre samopoczucie naszych dzieci i o bliskość i więź z nimi, To naprawdę ten projekt nie runie. Jeszcze nigdy tak się nie wydarzyło, żeby miesięczna przerwa w nauce sprawiła, że zostały przekreślone czyjeś plany czy ambicje. A poza tym, jeśli mówimy o ośmioletnim dziecku, to naprawdę jeszcze nie wiadomo, co w życiu je czeka. I to nie jest tak, że utrata tego miesiąca nauki języka angielskiego czy hip-hopu sprawi, że to dziecko nie będzie kiedyś szczęśliwe. Jeśli wyjdziemy z takiego założenia, być może będzie nam trochę łatwiej i być może też nie będziemy się obwiniali o to, że nie jesteśmy doskonałymi nauczycielami. Nie musimy być, jesteśmy rodzicami. Róbmy to, co nam wychodzi, to, w czym nasze dzieci są dobre i w czym my potrafimy im pomóc, a na resztę przyjdzie czas.